I Wiki z klubu sztuk walki Hajime. Pomimo zamknięcia w domu dbamy o zdrowie. Dzisiaj zaczniemy od rozgrzewki. Dobrze, na początek lekki bieg. Ćwiczenie na rozgrzewkę może być na przykład takie. Na lewej nodze poskacz dwa razy, a na prawej trzy. Albo odwrotnie. Ćwiczenie z naszym ninja kotem, który właśnie wyszedł, może być takie. Biegamy sobie w kółko i na moje klaśnięcie zmieniamy kierunek. Że dwa razy podskakujemy na lewej nodze, a trzy na prawej. I coraz szybciej. Gdzie takie. Chodzimy sobie w kółko i co drugi krok przysiad.